Hej, za rok matura.
O nie, nie, wcale nie za rok, matura już jutro, zatem dzisiaj kolejna powtórka, już ostatnia przed maturą. Jutro ważny dzień, zatem dzisiaj jeszcze przyjrzyjmy się paru zadaniom z planimetrii, a jutro życzę Wam, kochani, powodzenia na maturze. Lecimy z czołóweczką i zapraszam. Zadanie pierwsze. Trójkąt ABC jest prostokątny o kącie prostym przy wierzchołku C i mamy obliczyć jego obwód. No to ok. Patrząc na ten trójkąt, możemy sobie albo zauważyć jedną rzecz, albo jest też wzór, który będziemy mogli wykorzystać. Możemy sobie powiedzieć na początku, który trójkąt do którego jest podobny. Trójkąt ADC będzie podobny do trójkąta DBC. Będzie on tak trochę odwrócony i właśnie z tego podobieństwa wyjdzie nam ten wzór, który za chwilę pokażemy. Gdy jest trójkąt prostokątny, bo wiemy, że taki jest, mamy napisane trójkąt jest prostokątny o kącie prostym przy wierzchołku C, czyli tutaj musi być kąt prosty. Tutaj jest kąt prosty przy wierzchołku C. Zachodzi taka równość, że ta wysokość poprowadzona z wierzchołka kąta prostego jest średnią geometryczną odcinka AD i odcinka DB. Czyli inaczej 4 do kwadratu to się równa 3 razy, niech tu będzie jakiś x. Niech tu będzie jakiś x. Mamy 16, to się równa 3x, dzielimy na 3, czyli x to jest 16 trzecich. No i tym sposobem mamy policzoną długość tutaj odcinka DB. No to teraz policzmy sobie długości tych poszczególnych. Tutaj jest tak zwana trójka pitagorejska, czyli 3, 4 i 5. Tak, gdybyśmy chcieli użyć twierdzenia Pitagorasa, wyszłoby nam tutaj właśnie z twierdzenia Pitagorasa, że to jest 5. Jak obliczyć długość CB? Zróbmy sobie, że to jest na przykład równe y. No to liczymy. X, czyli 16 trzecich do kwadratu plus 4 do kwadratu to się równa y kwadrat. 16 trzecich do kwadratu, czyli 256 dziewiątych plus 16 to się równa y kwadrat. 256 dziewiątych plus 16 sobie sprowadźmy do dziewiątki, czyli to będzie 144 dziewiąte inaczej, to się równa y kwadrat. Zatem y kwadrat to się równa 400 dziewiątych, czyli y to jest 20 trzecich lub y to się równa minus 20 trzecich. No i tutaj jest oczywiście sprzeczność, no bo jest geometria, czyli musimy wybrać sobie odcinek dodatni. No to liczymy obwód. Mamy już wszystkie odcinki, zatem liczymy obwód. No to będzie 5 plus 3 plus 16 trzecich, czyli 5 i 1 trzecia, 20 trzecich, czyli inaczej to jest 6 i 2 trzecie. I to mamy wszystko, tak? No bo tu jest 5, 3, 5, 1 trzecia, 6 i 2 trzecie. To się równa. 5 plus 5 jest 10. Tutaj 1 trzecia plus 2 trzecie jest 1, 7, 3, czyli będzie łącznie 20. No i taka jednostka kwadratowa. Obwód, no to nie kwadratowa. Jakieś jednostce, ale tu jednostek nie mamy podanych, więc wystarczy po prostu, że napiszemy tak. Zadanie drugie. W trapezie ABCD, AB równoległe do CD, przekątne AC i BD przecinają się w punkcie O, takim, że AO jest do OC jak 5 do 1. Pole trójkąta AOD jest równe 10. Mamy uzasadnić, że pole trapezu ABCD jest równe 72. No to jak mamy tam, że są w stosunku do siebie jak 5 do 1, to sobie zapiszemy, że tu jest jakieś 5x, a tutaj jest x. Dobra. I mamy jeszcze dane, że pole AOD jest równe 10. Dobra. Widzimy, że pole ACD jest równe polu DBC, pole DBC, tak, no bo tutaj podstawa wspólna, a wysokość będzie zawsze ta sama. I taka sama sytuacja jest z trójkątami ADB jest równe DBC. DBC. No i z tego możemy sobie wywnioskować, skoro to jest równe temu, a to jest równe temu, no to te trójkąty są też, mają pola takie same, tak? Czyli pole AOD jest równe polu OCB jest równe 10, no bo mamy dane to w treści zadania, że pole to jest równe 10. Dobra, no to już mamy te dwa fragmenty załatwione. Teraz zastanówmy się, ile wynosi tutaj pole tego trójkąta. Możemy zauważyć, że pole tego trójkąta jest 5 razy mniejsze od pola trójkąta AOD. Dlaczego? No dlatego, że tutaj mamy trójkąt taki składający się z dwóch trójkątów, ale wysokość tego jednego trójkąta i tego trójkąta jest taka sama. No bo tutaj dorysowywując wysokość, mamy tak, że wysokość jest ta sama. Wysokość jest po prostu wspólna i ten odcinek jest 5x, a ten x. No to wiemy, nie ma innej opcji, że pole OCD jest równe 1/5 pola AOD. Jest równe 2, tak? No bo to jest 10, no to to będzie równe 2. No to już mamy to załatwione, teraz tylko nam zostaje policzyć pole AOB. Zauważmy, że trójkąt DOC jest podobny do trójkąta AOB. Z cechy kąt-kąt, tak? No bo kąt jest tutaj ten sam i te kąty są odpowiednio takie same, tak? Ponieważ tak jest, no to jesteśmy w stanie policzyć i znając pole tego trójkąta, jesteśmy w stanie policzyć pole tego trójkąta. Skala podobieństwa jest równa 5, tak? No bo widzimy, że 5x, a tutaj x, czyli ten odcinek jest 5 razy krótszy od odcinka tego. Zatem licząc pole, musimy skalę podobieństwa podnieść do kwadratu, czyli pole jest 25 razy większe. No to pole trójkąta AOB jest równe 25 razy 2, czyli 50. No i teraz policzmy sobie pole ABCD tego naszego trapezu. No to liczymy, tak? 10, 2, 10, 10 plus 2 plus 10 plus 50. No to jest 72. No i to mieliśmy pokazać. No i to właśnie pokazaliśmy. Zadanie trzecie. W okręgu o promieniu 4 wpisano trójkąt równoramienny. Oblicz długości boków tego trójkąta, jeśli kąt między jego ramionami wynosi 120 stopni. No to połączmy sobie na początku promienie. I tutaj. Tak. Wiemy, że tu jest 120, a ten trójkąt jest równoramienny. To jest jakiś trójkąt ABC.
No to jeśli tu jest 120, a tu jest trójkąt równoramienny, no to nie ma innej opcji, tutaj musi być 60 stopni. Musi to podzielić na połowę, jeśli to są oczywiście promienie. No to skoro to są promienie, no to tutaj też musi być 60 stopni. A jeśli tu jest 60 i tu jest 60, no to tutaj też musi być 60 stopni. Tutaj mamy łuk oparty, kąt oparty na tym łuku, kąt środkowy i kąt wpisany też oparty na tym łuku. Zatem jest dwa razy mniejszy. Tutaj musi być stopni 30. Tu wszędzie jest kąt prosty. Wiemy, że to jest 4, to jest 4, no i tutaj jest 4, tak? Skoro jest trójkąt równoboczny, no to tutaj też musi być 4. Zatem mamy już załatwioną sprawę dwóch boków. AC jest równe CB jest równe 4. Teraz, no to tak, to jest już dwa boki mamy z głowy. Musimy teraz jeszcze policzyć ten bok trzeci. Jak to policzyć? Tutaj jest 30 stopni. Wiemy, że tutaj jest 4. Tu niech będzie jakieś x. Zobaczmy sobie na kosinus 30 stopni. Kosinus 30 stopni to jest stosunek długości tego odcinka do odcinka tego. Zatem jest x do 4. Kosinus 30 stopni to jest pierwiastek z 3 przez 2, to się równa x czwartych. Mnożymy sobie na krzyż, czyli 4 pierwiastki z 3 to się równa 2x. Zatem x to jest równe 2 pierwiastki z 3. Ale my tak naprawdę chcemy 2x, no bo to tutaj mamy podwójny ten odcinek xowy, tak? Czyli 4 pierwiastki z 3 to jest długość odcinka AB. No i tym sposobem sobie właśnie policzyliśmy długości wszystkich boków. To jest 1, a to są dwa pozostałe. Zadanie domowe. Tym razem to zadanie jest obowiązkowe. Jutro jest matura, zatem przed maturą trzeba się wyspać. Zadanie domowe, proste, banalne i obowiązkowe przede wszystkim. I to jest polecenie służbowe. Życzę Wam, kochani, powodzenia.